Siema w kolejnym odcinku na kanale. W dzisiejszym odcineczku mamy postępowego rolnika i dzisiaj zajmiemy się troszeczkę całym wyglądem gospodarki, bo będziemy tutaj wycinać różne drzewa. Ten budynek najprawdopodobniej stąd zniknie, w nim i tak się nic nie znajduje, ja będę inwestował sobie w biny. Tak samo ten teren będę chciał sobie zrównać. To wszystko zobaczycie w dzisiejszym odcinku. Zostawcie łapeczkę w górę, zostawcie subskrypcję, udostępnijcie ten film, bo lecimy po 50 tysięcy widzów. I ten film oglądacie 31, także wbijajcie do mnie na Instagrama, bo tam od 1 listopada trwa konkurs. Wystarczy polajkować ostatnie zdjęcie, obserwować mnie na Instagramie i polecić mojego Instagrama jakiemuś swojemu znajomemu, jednemu. Tyle wystarczy, żeby później to udowodnić, że takie coś się zrobiło. I oczywiście skomentować to zdjęcie ostatnie, byle jak, co napiszecie, abyście coś napisali, ze względu na to, że później jak się losuje zwycięzcę, no to wiadomo, że z czegoś muszę wylosować zwycięzcę, także musicie to skomentować. A my sobie zaczynamy już ogarnianie tego całego gospodarstwa, czyli cyk, piła w ręku. No to jak widzicie nie ma kurnika, ten kurnik całkowicie wywaliłem. Jeszcze sprawdzę, jak wygląda sprawa z taczką, czy ją mogę podnosić, czy jej nie mogę podnosić, bo to jest też... Ajajaj, no do tego nie mogę podnosić. Napiszcie hashtag gospodarstwo, a wam przypnę serduszko, bo teraz jest weekendzik, także na pewno będę miał czas poprzypinać te serduszka i to wszystko poogarniać. Na razie... A, to git, fajna taczuszka, fajna taczka. Weźmy sobie to inaczej, zróbmy, wiecie. Dobra, teraz nie mogę tego ruszyć nawet, świetna sprawa. Dobra, ja sobie te kawałeczki właśnie tego drewienka. No nie! O, w końcu. W końcu coś załapało. Dam sobie tutaj i zaczniemy sobie wycinanie tego drzewa. Kupiłem tam ten teren. Może nie tyle, że kupiłem, co się dogadałem z gościem, że mogę sobie tam robić co chcę. W sumie tak jakby mi wypożyczył ten teren. O Boże, o, co to się stanęło? No i koniec. I budynek rozwalony, dach. Ciekawe, czy dach w prawdziwym życiu by poszedł od takiego uderzenia drzewa. No w sumie jakoś daleko tutaj też to drzewko nie leciało. Ale w każdym bądź razie, no na pewno jakieś tam szkody by porobiło. Dobra, czy te gałązki ja będę w stanie o tako po prostu poobcinać? Chyba tak, ale jakoś coś mi się dzieje, bo nie wiem czemu. Tak mi jakoś ta gra się ścina czasami <laughs> jak ścinam właśnie takie gałązki. No i takie właśnie drzewko mam przygotowane już do sprzedaży. Wywaliło się na taczkę, wywaliło się też i na garaż, ale niestety takie mamy tutaj standardy. Dobra, to drzewo tak naprawdę nam nie przeszkadza, możemy je tutaj zostawić. Ten budyneczek zaraz sobie sprzedamy całkowicie. Tutaj mamy pniak, tutaj mamy też pniak, to trzeba będzie pousuwać. Tutaj dalej jak wygląda sprawa, no wygląda jak wygląda, na razie nie ma co się tutaj przejmować jak to wygląda.
Bardziej trzeba się przejmować tymi drzewkami, bo je też trzeba oczywiście powycinać, żeby tutaj zrobić jakieś fajne miejsce na to gospodarstwo. No i jak widzicie, tutaj już chyba będzie troszeczkę więcej roboty, tak, bo trzeba te poszczególne gałązki co grubsze powycinać. Z tego co widzę, nie mogę tego wyciąć. Dobra, wycięło się. O, dobra, git. I tutaj już chyba, no tutaj dalej nie będę szedł w górę, bo nie widzę najmniejszego sensu, żeby to robić. I też zrobimy to chyba troszeczkę inaczej, bo nie chcę na odcinku pokazywać tego wszystkiego, jak to będę, wiecie, wycinał i w ogóle, bo to długo zejdzie po prostu. Wszystkie drzewa lecą, na moje garaże wszystkie drzewa lecą, to jest naprawdę tragedia. A jak wytnę z tej strony, ciekawe, w którą poleci. Teoretycznie powinno w lewo polecieć. Ta, świetnie. No to niezłe lewo. No i tutaj mamy jeszcze 3-4 drzewka i będziemy wszystkie chyba wyrzucać tam na razie. A jak będzie czas, to po prostu sobie ogarniamy to gdzieś tam na sprzedaż. Ja to bardziej będę chyba wycinał później. Będziemy musieli jeszcze przyjechać sobie takim wycinakiem do pniaków, ale to będziemy musieli ogarnąć sobie większy ciągnik, bo akurat możliwości do naszego Ursusa 385 no nie mamy za bardzo, żeby to podczepić, bo ciągnik sobie po prostu z tym wszystkim nie daje rady. Okej, to mamy poogarniane. Ja teraz te drzewka proponowałbym sobie poprzenosić gdzieś, nawet i na pole sąsiada na razie, aby nam to nie przeszkadzało, wiecie. Tu sobie niech leży, tak samo te drzewka, które nam tutaj się wywaliły, też sobie poprzenosimy w tą stronę. I cyk. Jakby ktoś pytał, jest to mod na super siłę, naprawdę polecam każdemu, bo na gospodarstwie nie mamy możliwości zrobienia tego tak, że będziemy to, nie wiem, jakimś turem ogarniać czy coś, bo 30 sobie z takim kawałkiem drewna nie poradzi. Trzeba było naprawdę to wszystko wycinać, takie rzeczy moglibyśmy porobić na live'ie, ale nie na odcinku, bo i tak już 5 minut odcinka nam zleciało. Także jak widać, trzeba tutaj sobie jakoś radzić z tym wszystkim. Tu jest jakaś jeszcze gałązka, tą gałązkę sobie też wywalimy kompletnie gdzieś na pole. O. I cyk, wywalone na pole. I tutaj mamy jeszcze jedno drzewko. O proszę. I tutaj mamy jeszcze jedną gałązkę. To chyba jak wcześniej nosiłem te gałązki, to coś tutaj się po prostu nam pozostawało. Niepotrzebnie to wyciąłem, bo teraz będę musiał robić ze 2-3 kursy, żeby to ogarnąć. Tak samo tamto jedno drewno też sobie wywalę tutaj, co jest na gospodarstwie. Bo powiem wam szczerze, że z takiego o właśnie drewna raczej za dużych pieniędzy nie będziemy mieli. Nie oszukujmy się, ale to nie jest raczej biznes opłacalny w farmingu. No chyba że ktoś ma jakieś tam dużo lasu i wtedy lubi się bawić w jakieś tam leśnictwo, to jest spoko. Ale jak dla mnie bawienie się w leśnictwo w tej grze to tak raczej średni sens ma i średnio mi się to też podoba. No wiadomo, tam raz na jakiś czas można do lasu pojechać po drzewo, ale to tyle gdzieś tak na polskim gospodarstwie, prawda? Dobra, wywalmy sobie jeszcze to i przynieśmy sobie jeszcze jedno, jakie składowisko drewna. Tu jest bardzo dużo krzaków. My ten teren będziemy musieli sobie jeszcze jakoś tutaj przygotować.
Nie wiem, czy chcę to pługiem robić, czy chcę to jakoś Oj! O Boże! Dobra. To jest taki nieużytek się nam praktycznie zrobi, bo jak widzicie, tutaj nic nie ma. Szukałem jakiegoś fajnego kurnika. Właśnie, jeżeli ktoś ma jakiś fajny kurnik, który by ładnie wyglądał, no to zapraszam, piszcie do mnie, nawet i w komentarzach linki podsyłajcie, bo nie ma fajnych kurników do farminga 19, tylko pamiętajcie, że ten kurnik musi być w polskim stylu, nie może to być kurnik jakiś taki, wiecie, zagramaniczny, tak w skrócie mówiąc. Dobra. Tutaj mamy zrobione to w ten sposób i tutaj nie wiem, jak wygląda sprawa z tym drzewkiem, bo jeszcze te belki będziemy musieli ogarnąć oczywiście. Ale jak widzicie, te drzewka dwa... To może nie, to niech sobie zostanie, ale to na pewno nam będzie przeszkadzało, wiecie? To ja sobie też to wytnę i sobie zaniosę tam. Tutaj też są te krzaki, bo tutaj też się już szykujemy powoli mordy pod budowę właśnie obory, którą mam już przygotowaną. Będą tutaj krowy na gospodarstwie, nie chcę się bawić w świnie. Dlaczego? Ano dlatego, że też nie ma obory za bardzo przystosowanej pod świnki tutaj. Na właśnie do farminga 19, takiej polskiej, tam zagraniczne oczywiście są, ale polskich no nie ma niestety i to jest duży problem tej gry. Dobra, to mamy zrobione tak, czyli zostało nam jeszcze te pniaki poogarniać głównie, ale jeszcze musimy zrobić jedną rzecz. Musimy znaleźć sobie 60, która gdzieś tutaj powinna sobie stać, a może i nie stoi. Tu jest 30, dobra, na 30 i tak trzech belek nie weźmiemy, żeby je załadować, ale o, jest, tutaj sobie stoi po prostu. Dobra morda z tej 60. No i ładujemy sobie belunie nasze. Ja sobie chyba od razu cofnę, tyłem sobie zajedziemy. W ogóle siódma, ósma minuta odcinka, tu dopiero pierwsza akcja, jeżeli chodzi o ciągnik. Takich odcinków chyba dawno nie było. Zajedźmy, podczepmy. W ogóle mod wiadra wyszedł, fajna sprawa. Jeżeli ktoś chce, to możecie sobie pobrać, naprawdę spoko. Może na jakiejś serii ja to będę sobie ogarniał. Nowy ciągnik, też dużo pytań było odnośnie nowego ciągnika na gospodarstwie, coś nowego się pojawi. Na razie wam nie będę zdradzał kiedy, bo też sam dokładnie nie wiem, ale na pewno coś nowego będziemy tutaj ogarniać, bo tych pól jest więcej. I sama orka tych wszystkich pól raczej będzie schodziła dosyć długo, dlatego lepiej w coś zainwestować po prostu. Dobra, tutaj mamy mod, który automatycznie będzie zbierał te belki, ale my czegoś takiego nie chcemy, tylko ja sobie je po prostu ułożę na tej przyczepce. Myślałem, że nie mogę tego wziąć. Dlaczego już zabieram te belki? To też pewnie będzie was ciekawiło. Ano dlatego, że to jest wszystko przygotowane, będziemy przygotowywać pod budowę binów. Troszeczkę tych pieniędzy mamy, tak naprawdę po sezonie, dlatego możemy sobie coś tutaj poogarniać, jakieś budowanka i nowy ciągnik, który będzie już niedługo. Dobra, dajmy sobie to tutaj. Ja bym sobie już włączył chyba to automatyczne zbieranie, żeby mi tych wszystkich nie zebrało tylko. Tylko jak to się robi? Huh.
Nie mam pojęcia, jak to się robi tak naprawdę. Trzeba tutaj to zrobić na ten sposób, bo mamy Z, małe kostki, a okrągłe belki. Trzeba było po prostu zmienić na okrągłe belki, dobra. I dlatego mi to nie działało, bo było na małe zmienione. Nie wiem czemu, jak ja małych belek tutaj wcale nie woziłem, nawet małych belek nie mam tak naprawdę. A tak czy siak miałem to ustawione na małe. No dziwne trochę, no ale dobra, nieważne. Tutaj git. I te belunie, naprawdę to nie wiem, gdzie je dać, bo nie mam pomysłu na to, serio. Serio nie mam pomysłu na to, gdzie dać te belki. Może to, ale tutaj tego nie będzie, zapomniałem, dobra, tutaj tego i tak nie damy. A jakby dać co do tego budynku, w sumie to nie byłoby takie głupie, jakby dać do tego budynku, wiecie. I to będzie trzeba od razu dzisiaj chyba sprzedać, też to sobie ogarniemy zaraz. Tylko ja sobie jeszcze zakupię w sumie wypożyczę, bo no nie będę na darmo wydawał pieniędzy, prawda? Tą maszynkę taką do wycinania, wypożyczymy sobie jakiś ciągnik i zaraz to ogarniemy, bo bez wypożyczonych maszyn tego po prostu no nie idzie tego zrobić, nie ma szans na to. To jest Halloween! O Boże! Co to się stanęło? Halloween, Halloween, patrzcie! Halloweenowy odcinek, ale jaja. Nie widziałem takiego wcześniej rzeczy w farmingu, żeby się coś takiego działo. A tu takie rarytasy, o Boże, co to się stanęło? Dobra, wlatujemy sobie do sklepu, ale ja już nie będę wam tego pokazywał. No i dobra, wypożyczyłem sobie takiego New Hollanda T6 125. Nim będziemy sobie robili właśnie tą pracę. Miejmy nadzieję, że on da radę z tą właśnie maszynką. Jeżeli nie, to tu jest obciążnik, ale to bardziej nie chodzi o obciążenie, co jak najbardziej się rozchodzi tutaj o wymaganą moc. Dobra, wszystko się podłączyło z tego co widzę. Do góry ciągnik nie idzie. Dobra, weźmy sobie to podnieśmy. Nie, no powiem wam, że elegancko się jedzie, elegancko się jedzie. Nawet świetnie to wygląda. Także do takiego ciągnika jak najbardziej taka maszynka jest ok. I możemy zaczynać sobie już prace związane z ogarnianiem sobie tego terenu i weźmiemy sobie później pług. Chociaż w sumie ja bym to talerzówką nawet zrobił, tylko nie wiem, czy talerzówką będzie dało radę to wszystko poogarniać. Chyba zrobimy sobie to talerzówką, jeżeli nam starczy czasu. Trochę sobie tego, tego rzeczy na gospodarstwie już sobie później powycinam, bo chcę jeszcze wam to talerzowanie pokazać. Czy ja się tutaj zmieszczę? Na pewno się zmieszczę, tylko że tu jest jeszcze... Nie no, elegancko. W tych krzakach ciężko będzie to dostrzec co niektóre rzeczy. Ale dobra, włączmy sobie. No i tak się żyje na tej polskiej wsi. Ma się New Hollanda, to widzisz, szybko wszystko idzie. Jak się ma 60 tylko i jakieś tam inne jeszcze poboczne, jeszcze mniejsze ciągniki, to jest ciężko.
Duże bardzo te pniaczki nam zostały, wiecie, bo trzeba na dwa razy aż to robić. Ale niżej sami widzieliście, że niżej się za bardzo nie dało tego ogarnąć. I tu sobie chyba też zrobię gdzieś płytę na obornik, wiecie? Chociaż ta obora będzie z tamtej strony, to tam już sobie ogarnę, no tak będzie lepiej. Nie będę tak jeździł w to i z powrotem. Ten teren będziemy musieli sobie wyrównać, będziemy musieli ziemi tutaj nawieść, żeby to wszystko dobrze wyglądało, bo no bez tej ziemi no to raczej będzie tragedia, żeby to wszystko zrobić sobie elegancko. W ogóle jest mod na ziemię do Farminga 19, fajnie było jakby był, bo można było coś przykombinować. Ale ja nie widziałem, widziałem tylko ten mod piasku, ale wiadomo, że to działa jak działa. A można powiedzieć, że praktycznie wcale nie działa, bo ja sobie sam to zrobiłem, tylko zmieniłem tekstury, żeby jakoś to wyglądało na odcinku, także naprawdę tragedia. Trzeba wszędzie zmieniać tekstury, w przyczepach, no wszędzie, kompletnie wszędzie na mapie, żeby jakoś wyglądał mod piasku, a żeby zrobić mod ziemi, to taką samą zasadą trzeba zrobić, bo ja to robiłem na zasadzie obornika tak naprawdę. Dobra, jeszcze nam zostanie chyba 4. Zaraz zapinamy talerzówkę do 60, chyba weźmiemy talerzówkę. Sobie odepniemy tą przyczepkę z belkami. Nie będę chyba, albo w sumie weźmiemy sobie 385, też będzie spoko. Chociaż nie, weźmiemy sobie 60, weźmiemy sobie 60, będzie to też fajnie wyglądało. Ile nam jeszcze zostało tych pniaków? Jeden chyba. Ale jaki wysoki ten jeden, ja cię kręcę. Bardzo wysoki. Ja sobie to chyba zostawię go na polu sąsiada, albo pojedziemy sobie już na gospodarstwo, bo i tak będę robił na tym polu, na gospodarstwie, no nie? Dobra, chyba wszystko ogarnięte, nie jestem pewny na 100%, bo tutaj jak widzicie są te krzaki takie dosyć duże i... Nie, aha, byśmy ominęli jednego, widać teraz, patrzcie. Tutaj, o, idealnie kółkiem praktycznie przejechałem przez to. Dobra, dajmy sobie to leciutko w dół. No i wszystko mamy ogarnięte, jeżeli chodzi o tą stronę. Się tak troszeczkę wwaliłem, bo tutaj jest obornik, ale sobie przejedziemy jakoś o tak leciutko po oborniku. Ten obornik też sobie będziemy musieli przenieść gdzieś na tamtą bardziej stronę. Ale na razie niech ten ciągnik sobie tutaj stoi, ja sobie to opuszczę. Dobra. O, git stoi. Elegancko. Weźmy sobie talerzówę teraz do tego. Ten budynek sobie, nie wiem, czy usunę dzisiaj. Jeszcze zobaczymy, jak to wyjdzie z czasem, bo jeszcze mamy z 5 minut odcinka mniej więcej. Talerzówka stoi przy domu, dobra. Jedziemy. Tego nie będę na razie odpalał. Ten kultywator też będziemy zmieniać niedługo, bo on mi się po pierwsze nie podoba, po drugie on nie działa prawie, że... No gdzieś tam no wiadomo, że można to agregatować, ale nie działa to tak, jak powinno działać, wiecie? I tu jest największy problem tej maszynki. Dobra, podczepmy sobie to, talerzówkę. Oczywiście Martech, nie wiem, czy ona jest wydana, czy nie jest wydana, wiem, że ktoś mi ją podesłał, za co dziękuję, naprawdę, fajna sprawa ta talerzóweczka. Tu jeszcze mi coś zostało. Ciekawe, czy talerzówką mi się uda to ogarnąć, patrzcie.
No usunęło się, świetnie, dobra, mogłem to wcześniej bronami nawet zrobić. Ale wcześniej jakoś za bardzo o tym nie myślałem. A na przykład taką trawę, jakbym chciał ogarnąć sobie talerzówką? No na pewno się to da zrobić, bo mam też ten mod na tworzenie pól, no nie? Talerzówką też. Także to też tutaj na pewno użyjemy, bo raczej talerzówką jak wjedziesz w taki krzak, to się nic nie dzieje, trzeba po prostu pługiem. No, widzicie. Także musimy sobie ogarnąć teraz ten mod. Włączyć go, to się chyba na Y włącza nawet. I sobie przejechać, przynajmniej obwodzik tego zrobić, no nie? No jak widzicie, po tych krzakach teraz sobie można elegancko jeździć i właśnie po... O kurde! Powiem wam, że nie spodziewałem się tak małej prędkości roboczej 6 na godzinę. No to talerzówka powinien szybciej iść ten ciągnik. Szczególnie, że to nie jest jakaś wielka talerzówka, prawda? <laughs> Ja pierdzielę, nie sądziłem, że to aż tak źle będzie. Jeżeli chodzi o talerzowanie. Ja sobie chyba będę po prostu tak jeździł w tą i z powrotem. To też jest bardzo mały dystans do przejechania, także też nie ma co się przejmować, bo raczej długo nam to nie zejdzie to wszystko zrobić. Ale mimo wszystko, no 6 na godzinę to jest troszeczkę tak... No nie jest to optymalna prędkość, prawda? Ciekawe, jakby sobie 385 z tym radziła, bo to są pewnie wymagane jakieś tam inne... Inna moc jest pewnie jakaś wymagana. Dzisiaj zaraz chyba zmienimy na 385, bo to tragedia o tym robić. Dobra, wiecie co, ja sobie to zmienię na 385, bo to jest... No nie, no opuściłem cię, no co się dzieje teraz? To jest tragedia robić tą 60. Miało być tak fajnie, a se wezmę 60, będzie spoko. No to jest, naprawdę jest perfekcyjnie. Jak lecimy sobie właśnie 60. Dobra, to sobie odepnę i lecimy 385. Jednak nie wiem, czy 385 nie była specjalnie brana pod tą talerzówkę, bo... Ale nie, ja 60 gdzieś talerzowałem, tylko że kurde coś tu mi może... Ale niemożliwe, tutaj nie ma żadnych węży do podpięcia, chociaż to jest farming, nawet w siewniku konnym były te węże do podpięcia. To może i tutaj trzeba coś popodpinać, żeby to działało lepiej. No nie, no nie ma węży, także kurde, coś tutaj mnie oszukuje ta gra, że 60 sobie nie może dać rady z tym. Weźmy sobie, przejedźmy w tą stronę raz. O, tu jest już 10 na godzinę, także tu już jest perfekcyjna taka prędkość. Też za daleko nie chcę jechać, bo tutaj nie wiem, dokąd jest tak dokładnie ta działka uzgodniona dla mnie. Też na pewno miedzę będę chciał sobie zostawić tutaj. No bo ja tutaj tego terenu aż tak dużo nie potrzebuję, tylko chciałem go mieć, żeby tutaj wiadomo ten kurnik sobie postawić i zrobić takie obozowisko dla kurek moich całych.
Widziałem w ogóle takie maszyny, jak ludzie robili, że jechał normalnie o tak ło, tylko że nie talerzówką, tylko jeszcze tam z przodu miał coś przypięte i normalnie drzewa takie jakieś mniejsze ogarniali, tak że to po prostu z tych drzew nic nie zostawało. <laughs> Takie ludzie maszyny robią w dzisiejszych czasach. No i to jednak jest od mocy zależne, bo widzicie, 385 sobie ogarnia temat elegancko, a 60 sobie nie ogarnęła tematu jednak. Dobra, róbmy coś takiego, będzie szybciej i wydajniej. Czekajcie, no w sumie ten ciągnik chyba będę zamieniał, 60 sobie zostawię na gospie. Ale też i kabinę pasowałoby też do tej 60 założyć. Niedługo coś będziemy kombinować z edycją 60, wiecie. Będziemy coś kombinować z edycją 60 chyba w pierwszej kolejności. Też i kombajn fajny widziałem, który się przyda do nas na gospodarstwo tutaj niedługo. No niedługo, jak będą żniwa w drugim sezonie. Ale na pewno to już też jakoś daleko tutaj nie ma tego wszystkiego do tych żniw. Dobra, kurde, trzeba idealnie wjechać. Ta talerzówka też nie jest jakaś mega duża, jak widzicie, zostawia po prostu. Co niektóre rzeczy jak gdzieś tam źle przejedziesz. I tutaj nie wiem, czy mi tych krzaki... Nie, no te krzaki akurat zrobi. No ale dobra, wiecie, 20 minut odcinka za nami, ja się z wami żegnam. W dzisiejszym odcinku to było na tyle, miejmy nadzieję, że takie akcje też wam się podobają, a nie tylko i wyłącznie jakieś tam prace polowe. I widzimy się w kolejnych produkcjach u mnie na kanale. Kolejny odcinek będzie też poświęcony pewnie przebudowie tego wszystkiego, równaniu terenu, ziemia i tam takie sprawy. Także widzimy się już niedługo i na razie.